Cześć! Jak Twoje samopoczucie? Jak poziom energii? Chciałam serdecznie zaprosić Ciebie na Maraton Vitality. To niesamowite ogólnopolskie wydarzenie, gdzie razem będziemy zgłębiać tajniki i klucze do witalności. Będziemy mieli 14 dni, 7 niesamowitych zadań, aby zwiększyć koncentrację, aby mieć więcej energii i po prostu czuć się coraz lepiej. A wiadomo, że kiedy czujemy się lepiej, mamy więcej energii, możemy działać skuteczniej i cieszyć się życiem. Ja nazywam się Gosia Bałęczna-Nowacka. Jestem nauczycielką jogi, twórczynią warsztatów witalnych i zapraszam Cię w podróż na Wyspę Witalności. Dołącz do naszej ekipy.